Cześć, witam was w kolejnej części Zagrajmy w Rayman 3 Hoodlum Havoc. Jesteśmy już przed naszym lekarzem, ale jeszcze tam nie idziemy, ponieważ jest jeszcze sekret. A on jest ukryty tutaj. Musimy wskoczyć. O, fajna animacja. Dobra, tutaj mamy trochę punkcików i portal, w którym możemy wrócić. Dobra. Teraz wreszcie spotkamy naszego pierwszego lekarza. I muszę powiedzieć, że to są bardzo fajne filmiki. Trochę głośniej może zrobię. Ekran, przestań tak mi tutaj przeszkadzać. O ile pamiętam, chyba on się nazywa Otto.
Also gut. Schauen wir mal, was wir da haben. Ich darf doch...
<laughs> Wiecie co? To by było dobre na Globox Hero.
Verstehe, Sie haben einen schwarzen Lumps verschluckt.
<laughs>
Ja, da müssen wir zu härteren Mitteln greifen.
O, o. Yeah. Elektryczna gitara. Mówię, nowy pomysł na grę Raymana. Globox Hero. No niestety to nie poskutkowało.
Ah, der ist wieder borstig. Ich fürchte, dass Ihr Problem größer ist als befürchtet. Sehen Sie, der schwarze Lumps hat sich durch die Niere hindurch irgendwo in der Rippen gejagt.
Teraz nasz Andrzej jest już całkowicie w żołądku i musimy iść niestety do następnego lekarza.
Sie sollten einen Magenspezialisten zu Rate ziehen. Ich kenne einen sehr guten in Amsterdam bei den Seen. Ich verlasse Sie jetzt, um meine Instrumente zu säubern.
A tutaj będzie kolejny bardzo fajny poziom portalowy. Ja tak mówię na to. Dobra, troszkę ściszę. Tutaj znowu będziemy nabijać combo. To już jest oczywiście podwyższony poziom trudności. I fajnie, wszystko pulsuje według rytmu. Jak kolorowo tutaj. O, widzicie, tu są takie momenty, w których trzeba samemu skoczyć, żeby zebrać... Łe, dobra, jednego przegapiłam. Ale tam nie jest źle. Jak widzicie, ten poziom praktycznie już jest ostatnim poziomem tego świata, lasu czystoliść. Przejdziemy do nowego świata, który jest bardzo fajnym światem. Trochę mroczny, ale nie mówię, to jest jeden z moich ulubionych światów, muszę powiedzieć.
Znaczy moje ulubione światy jest właśnie ten las czysto liść. Ten następny co będzie i jeszcze parę. O, tutaj są ruchome, ale to nie jest tak trudno je pokonać. Tutaj widzicie, się zapadają niektóre. Tutaj bieżnie, nie wiem, ja to mówię na to bieżnie, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. W razie czego przepraszam za moją... O Jezu! Rayman, dlaczego ty tak szybko skaczesz? O, parę punkcików, nie zauważyłam. Może jednak warto było spaść. Bo jak spadniemy, to tylko do ostatniego miejsca, które się zapisało. Idziemy. I tylko minus 1 punkt jest. Żadnego życia nie tracimy. O, tu jest bardzo taki głupi moment. Tutaj bardzo, będzie taki trochę głupi moment, który trzeba bardzo szybko zbierać kryształki, żeby mieć wszystkie. Teraz zobaczycie. Postaram się zebrać wszystkie. Oje, no już widzicie? Dobra, jeszcze raz. Widzicie, to jest taki głupi moment. Nie! A <laughs> O, tam widzicie, już jest pomału koniec. I lecimy w dół! O nie! Jeszcze raz, muszę, przepraszam. Nie na tą bieżnię skoczyłam. Musi być po środku. Nie niepokójcie się. To już jest koniec poziomu. 100%. Jeszcze 7420 punktów do nowego poziomu bonusowego. A to co, kibelek?
Du alter Du solltest dich schämen.
O kurczę. O matko.
Oh, Entschuldigung.
Wrócił do kibla, ja nie mogę.
Ich möchte nichts davon wissen. Mach deine Sauerei woanders.
Ojejku, gdybyście to usłyszeli w polskiej wersji, to tam jest tak klną. Ej, niby gra dla dzieci od 3 lat, nie? Ale klną równo. Bo w polskiej wersji mówiła na Raymana przeklęty gwałcicielu. Ej, kurczę, wleciał do tego kibelka, nie? I od razu gwałciciel.
No babka przesadza. Dobra, jak widzicie, to jest nowy świat. Nazywa się on w niemieckiej wersji Der Krötensumpf. Dosłownie można było przetłumaczyć jako ropusze bagno, czy jakoś tak. A w polskiej wersji byłoby bagna mroku. Dobra, jak już mamy nowy świat, to kończę w tym miejscu, więc komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka mojego Zagrajmy w Rayman 3 Hoodlum Havoc. Na razie.